podróży na Kilimandżaro, bo to była chyba pierwsza wyprawa górska, czy mylę się?
Słuchaj, to jest tak. To jest też dziwo, to jest też dziwoląg, słuchaj, straszny, co się zadziało.
Pierwsza.
Byłam mm, tutaj w zaprzyjaźnionej stacji e, ileś tam lat temu i na koniec pani redaktor mówi tak: Pani Małgosiu, jakie jest pani marzenie? A ja, słuchaj, nie wiem dlaczego. Wtedy powiedziałam, chciałabym wejść na Kilimandżaro i zobaczyć ostatni śnieg w Afryce. I słuchaj, o właśnie, i widzicie tu Częstochowa w ogóle. Jeszcze wtedy, słuchaj, wymyśliłam, byłam tak ambitna, że mówię, Boże, wezmę tą flagę Częstochowy i ją tam, wiesz, pokażę na czubku.
Tak, tak, tak.
I, i oprócz mnie chyba miałam wrażenie, że chyba tylko ja się tym cieszyłam. Wiele osób się tym kompletnie nie umiało ucieszyć. Ale
Roz, rozumiem, <laughs> okej.
no, ale stwierdziłam, że skoro właśnie to jest takie, widzisz, z jednej strony ja mówię, Boże, jak ja jestem głupia czasami, wiesz, że człowiek tak chce, coś tam prze w ogóle, a tu, a tu wiesz, a tu jakby na złość inny.
Tak, tak. Zdecydował.
Nie wiadomo z jakiego powodu, bo ja w życiu nie chodziłam po górach. No ja zjeżdżałam na nartach z gór, tak, natomiast nigdy nie chodziłam po górach. Ja nawet po Jurze nie chodziłam, tylko jeździłam po niej konno i ja nagle nie wiadomo z jakiego powodu mówię, chcę wejść na Kilimandżaro i zobaczyć ostatni śnieg. I jak wyszłam i po jakimś czasie spotykam się ze znajomymi, a wszyscy mówią, Boże, Gośka, ja nie wiedziałam, że ty w góry chodzisz. A ja mówię, bo ja nie chodzę. Ale, ale ty gadasz, że ty na Kilimandżaro. Ja mówię, ja nie wiem, dlaczego to powiedziałam. I to są właśnie takie nie, trochę niewytłumaczalne rzeczy. Skąd się to bierze w nas? Też to było w jakiejś piosence, że to przychodzi spoza nas. Pamiętasz? Przychodzi spoza nas.
Przyznam, że no nie, przyz- przyznaję się szczerze, nie, nie przypominam sobie.
No, no. No i... I, I to tak trwało, trwało, trwało i chyba po tam dwóch latach na któreś moje urodziny zupełnie nieokrągłe, mój mąż mi wręczył taką kopertę, otwieram, a tu wyprawa na Kilimandżaro. Ja mówię, Jezu, oni powariowali. Ja, ja muszę tam teraz iść. No i, i wtedy y, utworzyła się taka grupa y, dziewcząt, ja, Ola, y, Patrycja i Agnieszka. I słuchaj, poszłyśmy na to Kilimandżaro. Takie kurde kozy, kompletnie nieświadome niczego. I zdobyłyśmy to Kilimandżaro. I tak się tym zafascynowałam. Taka mnie tam po prostu euforia gdzieś dopadła tych wypraw. I zaczęłam wtedy rozumieć tych wszystkich później poznanych moich kolegów, po co oni z tymi górami tak się mocują. Co tam takiego jest magicznego, że człowiek o tym nie może zapomnieć, że to są jak największe miłości po prostu, że tego się nie da z siebie wydłubać, zapomnieć.